No i zaczynamy malowanie. Maluję, jak wspomniałem, Altaxem. Impregnat jednowarstwowy. Jest bardzo gęsty. To jest taka galaretka, bym powiedział. Taki budyń, o, budyniowaty. Przez co teoretycznie nie kapie. Teoretycznie. Praktycznie wiadomo, zawsze gdzieś tam skapnie. Zobaczymy. Maluję na razie na raz. Zobaczymy, ile warstw mi wyjdzie i jak to wyjdzie. Dobra, ja ustawiam kamerę i będziecie sobie patrzeć. I mamy drzewo zaimpregnowane. Kolorek palisander na dwa razy zrobiłem. Niby w instrukcji jest napisane na raz, ale że to było drzewo surowe, wolałem na dwa razy i jestem zadowolony z efektu dopiero po drugim razie. Po pierwszym razie nie było takiego efektu. Tu jest część i tam jest jeszcze część. Także jutro myślę, że zabiorę się za montowanie. Na razie konstrukcja, późniejsze zadaszenie. Ale co będzie zadaszone, zobaczymy. Jeszcze tu muszę trawkę wsiać. No i zrobić system nawadniający. Ale wszystko w swoim czasie, nie wszystko naraz. Dobra. To kończę. Już dzisiaj dwie belki sobie otwory porobiłem. Fryzuję na odpowiednią głębokość, żeby mi weszło Żeby mi wszedł, jak to się nazywa, śruba. Później będzie kołkowanie prawdopodobnie. Tutaj ten słup będzie z instalacją, także zrobiłem sobie już frez. O, frez zrobiony po stronie od ściany. Instalacja jest puszczona, żeby nie było, że będzie mi widać przewody, także tu pójdzie przełącznik do oświetlenia. No i tak wszystkie po kolei muszę belki, te słupy, gdzie będzie montowane. Słupy montuję na dwóch śrubach. Tu mam te śruby. Długość śrub jest chyba 34 cm, dlatego że jest 14 i 15 styropian, także 34, 4 cm zostaje i tutaj jest piątka frezowana, że dychę w ścianę. Myślę, że to wystarczy, powinno wystarczyć. A jeśli będzie się słabo trzymać, to zrobię jednak na kotwę chemiczną. No dobra, ja robię sobie dalej otwory. Pierw robię wiertłem sobie szósteczką, później dwunastką, no i trzynastką, żeby mi lżej wchodziło kołek. Także tak to wygląda na chwilę obecną. Zostało mi jeszcze raz, 2, 3, 4, 5 słupów. Nie, zostało mi jeszcze... A tak, nie, otwory nie, otwory tu mi 3 słupy zostały. Dobra. Jeszcze dwa słupy mi zostały, to idzie do ściany. No dobra, tyle w temacie. Biorę się dalej za te. Ta strona już jest zamocowana, łącznie z puszczoną elektryką. Tak jak Wam mówiłem, tutaj będzie gniazdko, włącznik. Tu spróbuję puszkę i jest wyfrezowane z tyłu na przewody. Tu wyjdzie na jedną lampę i tu wyjdzie, jest kabel dłuższy na drugą lampę. Tej lampy już nie będzie tutaj. Jest przyczepione stabilnie. Teraz ustawiłem słupy, są już wypionowane. Zrobiłem takie zabezpieczenia od góry deskami, że jak włożymy belkę, żeby nam nie spadła czasem belka. Także jest wypionowane, w miarę stabilne. Zrobimy dwie belki założone, przygotowane już te poprzeczne i złapiemy sobie przekątną, żeby się zgadzało. Wszystko musi się zgadzać co do centymetra, bo później będzie problem. Ale to się zrobi. Dobra, my bierzemy pierwsze belki, te najcięższe wtargamy na górę jakoś. Nie wiem, czy damy radę, zobaczymy. A później zobaczymy, co będzie dalej.
Deską odmierzam sobie odległość, żeby wszystkie były jednakowe. Pierw możemy od razu wkręcać, ale jednak stwierdzam, że wpierw sobie nawiercam, dlatego że kurczę, strasznie mi się grzeje ta wkrętarka. Grube wkręty pewnie nie daje rady. Także, żeby było łatwiej, to sobie pierw wiertełkiem nawiercam. A tak to już z góry. No ładnie, równo. No, pierwszy etap skończony z montażu. Tak to się prezentuje. Teraz jest ciemnawo, już nie będzie widać. Belki są co metr równo ustawione. Na to pójdzie później poliwęglan, ale to już w przyszłym roku. W tym roku taką plandekę wzmacnianą kupiłem, no lekko przezroczysta, i wyłożę sobie tutaj, zobaczymy, czy w ten sposób zrobić, czy może jednak położę dachówkę, jak mam tam, ja mam na dachu blachodachówkę i wtedy zrobimy blachodachówkę. Nie chcę trochę, bo są okna, się przyciemni, fakt, że są na sypialnianej, ale zawsze coś. Wiadomo, jak będzie ciemno, to zasłonię dachem, to będzie ciemno całkowicie, a poliwęglan troszeczkę światła da. Tutaj jest spora odległość i tutaj dam jeszcze jedną, ze względu na ciężar, jeszcze jedną belkę. Jak znajdę tam gdzieś jeszcze w swoich drzewach, to tu jeszcze zrobimy jeszcze jedną belkę dla pewności, bo tutaj miała być jeden hamak, znaczy fotel bujany, tu drugi fotel bujany. Także tutaj wzmocnienie zrobię, żeby w razie czego nic się nie stało. I została mi jeszcze obcinka, no koniec muszę tutaj, o ten koniec muszę obciąć, tutaj wyrównać i z tamtej strony muszę obciąć, wyrównać. Tutaj jest równo zrobione. Rynny nie będzie tak jak jest tutaj w środku, bo to bez sensu. Mogę ją zlikwidować teoretycznie, jak zrobię poliwęglan, ale zrobiłem już odwodnienie całkowite tam, to stwierdziłem, że puszczę sobie po prostu, wyjdę bokiem. Idę tu w bok i w ten sposób wyjdę z powrotem. Także jeszcze jedno kolanko. Chyba wyda mi. Zobaczymy, czy wyda. Bo rozważałem jeszcze przesunąć, rozebrać to i przesunąć. Może też tak zrobimy. Zobaczymy. No to pomyśleć. Zobaczycie w następnym filmie. Także elektryka jest przygotowana już. O, inspektor nadzoru budowlanego przyszedł. No dobra, kończymy. Na chwilę obecną tak się prezentuje. Zrobiłem plandekę. Ale powiem wam, że nie jestem z tej plandeki zadowolony. Tutaj ubrudziłem, ale dzisiaj będzie padać, także spłynie. Boję się, że będą się robić dołki. Przez to, że jest ta deska okapowa, to będzie banany się robiły takie. Nie, woda nie będzie spływać idealnie. A chyba będzie trzeba zainwestować i poliwęglan już w tym roku. Albo blachodachówkę zobaczymy.
Także tak to wygląda na chwilę obecną. Tu mamy z tej strony. Poprzyczepiałem jeszcze deski od góry pobiłem, żeby wiatr nie poderwał, no ale zobaczymy. Elektryka już jest częściowo zrobiona. Tu są wyprowadzone kable. Jeszcze tylko tu już zostało tylko podłączenie ostateczne tutaj i zamontowanie lampy. Tak się prezentuje. Rynny też przerobiłem. Przerobiłem w ten sposób rynnę. Miałem całkowicie zdejmować ją z boku, ale mówię, nie chciałem już kostki psuć, zdemontować wszystkiego. Także zrobiłem taką eskę z tej strony i z tamtej strony. Tutaj rozważam jeszcze jeden słup. Ja nie wiem, czy wspominałem o tym filmie wcześniejszym, ale tutaj jeszcze rozważam jeden słup. To jest 6 metrów i myślę, że jeszcze jeden słup tu by się zdał. No ale zobaczymy, co zrobimy. Dobra, a teraz była trawka skoszona i nawoziłem. Wczoraj to kosiłem, dzisiaj nawóz rzuciłem, to muszę dosiać jeszcze, bo mają być dzisiaj deszcze. Już chyba pada. Także jak będą deszcze, to będzie ładnie, nawóz się puści, bo tu jest rzadko, tam jest już gęściej, także młoda trawka potrzebuje dużo nawozu. No dobra. Film o altanie, nie o trawie, także widzicie. <coughs> Ma wymiary altana 4 na 12 prawie. Jakby ktoś się pytał. Tak się, kolor palisander. Tak się prezentuje. Dobra, ogarniam bałagan i kończymy.